Ola biegnie na ratunek.
O, ale dzisiaj mamy piękny dzień.
O!
Kicku, co ci jest?
Siostra Ola tutaj idzie! Nie pozwól jej zawinąć mnie w bandaże, ani przykleić mi znowu plastrów, ani zmusić znów do A, proszę!
<laughs> Biedny Kicek.
Jej! Wow, wow!
Nic się nie martw, już jestem. No to gdzie cię boli?
Nie przejmuj się, Olu. Wszystko gra.
O!
Ola naprawdę lubi bawić się w pielęgniarkę, prawda, Kicku?
O nie! Idzie do nas! O. Żadnego jojo, dopóki nie wyzdrowiejesz, ani skakania, pamiętaj. Dobrze, siostro Olu.
<laughs> Dobrze ci idzie to udawanie pielęgniarki, wiesz?
Dziękuję, ale chciałabym, żeby to nie była zabawa. Chcę mieć prawdziwego pacjenta. Kogoś, kim mogłabym się zająć.
O, mój kochany słoneczniku, nie bądź taki smutny.
Wow! Ups, wybacz. Dobrze bronisz, Bruno.
Nie sądzisz, że powinieneś jeździć trochę spokojniej? Możesz się zranić.
Haha, w życiu. Chcę ustanowić nowy rekord. W jeździe na trasie ze wzgórza Dębiaka do domku Rozi. Pokibicujesz mi?
Chyba nie. Mam coś do zrobienia. Bardzo się martwię o swój słonecznik. Mimo opieki ciągle opada. Boję się, że zwiędnie.
O, może pokaż go Rozi. Ona coś poradzi. Dobra, jadę poćwiczyć. Hej, ups! Oho! <laughs>
Au!
Nie ruszaj się! Już jestem!
W porządku, nic mi nie jest.
O, miałam nadzieję, że będziesz moim pierwszym prawdziwym pacjentem. Na pewno w końcu jakiegoś znajdę.
Rosie, żeby Ola miała prawdziwego pacjenta, ktoś musi się zranić albo zachorować.
Tak, a przecież Ola by tego nie chciała.
No dobrze, dębiaku, teraz lepiej.
Ale Olu, z moim nosem jest wszystko w porządku.
To się może zmienić. Nosy są nieprzewidywalne.
Tak?
Au, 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 a, au, au.
Auć!
O, moje gniazdo! Zniszczyło się.
Ale nic ci się nie stało, dzióbku.
Mnie nic, ale popatrz na moje gniazdo!
No to dobrze. Ale gdybyś się zranił, zaopiekowałabym się tobą. A, nigdy nie będę prawdziwą pielęgniarką, bo nie mam się kim zaopiekować.
Dzień dobry, Rosie, Kicek. O, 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 nie ma ich.
Poszli na wzgórze Dębiaka. Super! Zobaczą, jak pobijam swój rekord.
O,
Uważaj, Bruno!
o.
Kicku, czy widzisz to, co ja?
Wypuść mnie! No już!
Poczekaj chwilę, pomogę ci.
Olu, martwisz się czymś?
Wiem, że to dobrze, że wszyscy są zdrowi, ale i tak bardzo chciałabym się kimś zaopiekować. Jak prawdziwa pielęgniarka.
O.
Wszyscy wiedzą, że jeśli coś im się stanie, to siostra Ola zawsze czuwa i przyniesie im plastry i bandaże.
Tak, masz rację.
Wszystko gra?
Tak, cali i zdrowi.
Jej! Udało się!
O, może powinieneś jeszcze trochę poćwiczyć, zanim będziesz próbował pobić ten rekord.
Nie muszę.
Włączysz stoper, dobra?
Cześć, Bruno.
Cześć, Rosie. Potrzebuję pomocy. Mój słonecznik jest smutny i opadnięty. Czy możesz go rozweselić?
A czy próbowałeś go podlewać?
O tak, miał dużo wody.
W porządku. A trzymałeś go na słońcu?
O tak, miał dużo słońca.
Jej!
Może powinien mieć jakąś podpórkę. W końcu to dość duży kwiat.
Właśnie. Kicku, znów masz dobry pomysł.
Serio?
Tak. Ten kwiat potrzebuje pomocy. Potrzebuje fachowej pielęgnacji.
Co? Pielęgnacji? Tak, tak, potrzebuję mojej pomocy.
Dzięki, siostro.
Dzięki siostrze Oli moje gniazdo też czuje się dużo lepiej.
W końcu Ola znalazła coś, co wymaga opieki. O rzeczy też trzeba się troszczyć.
Słuchajcie, będziemy liczyć czas. Jesteś przygotowany, Bruno?
Na pewno chcesz próbować?
Mhm.
Do boju, Filipie!
Będziesz uważał, prawda?
3, 2, 1, start! Hej! Woo! Haha! Jest! Hej! O! Ha! O! A! O! A! O!
Filip!
O!
Filip, nic ci nie jest?
O!
Boli cię noga?
Albo brzuch?
A co z rekordem?
Nie myśl teraz o tym. Czy cokolwiek cię boli?
Auć! Au!
Odsuńcie się wszyscy! Już idę!
Wyleczy się?
Pewnie, że tak, ale musisz zrobić sobie przerwę.
Dzięki, siostro Olu.
Filip, co ty jeszcze robisz na rolkach?
Chcę pobić swój rekord. Potem odpocznę.
Żadnych rolek, póki twój kciuk się nie zagoi, jasne? Widzę, że naprawdę trzeba się tobą zająć.
Chyba Ola ma w końcu prawdziwego pacjenta.
Dobrze, że mamy Olę w pobliżu, kiedy się bawimy, prawda?
Tak, na pewno masz rację, Kicku.
Bo wiesz, nigdy nie wiadomo, kiedy przyda się bandaż albo plastry, co, Rosie? <laughs>
Tak, Kicku. Nigdy nie wiadomo. To pomożesz mi się w końcu wydostać z tych bandaży Oli, czy nie?
Wiesz, chyba pójdę do Filipa i pożyczę od niego rolki, póki kciuk mu się nie zagoi.
Ha, ha, bardzo śmieszne. Ej, wracaj i pomóż mi z tymi bandażami.
<laughs> Nic ci nie będzie. Uważaj! Whee!